Cześć, tu Dark Wind Stables i witam Was w drugim odcinku Q and A. I mamy dzisiaj do omówienia e, dwadzieścia cztery pytania, więc e, strasznie dużo. Znowu. E, więc no od razu zacznę. E, Moriland Koniebrer pyta się mnie, czy będzie jakiś serial na twoim kanale. Na pewno będzie, nie wiem kiedy, ale możecie e, oczekiwać jakiegoś serialu. E, który breyer jest twoim ulubionym? Moim ulubionym breyerem jest Safir z mojej kolekcji. A spoza kolekcji to chyba najbardziej podoba mi się Picasso e, z najnowszej kolekcji dwa tysiące piętnaście. E, jaki breyer jest twoim największym marzeniem? No, największym moim marzeniem to jest e, chyba e, Mu-, Mustang Picasso z nowej serii oraz e, Muł z nowej serii. Też bardzo bym chciała mieć. E, I gdzie kupujesz breyer? Breyer kupię, kupuję na breyer kropka com kropka p l. Raz kupiłam chyba, to był Harley, to z Ameryki zamówiłam przez e, breyer horse kropka com i to był chyba jedyny zakup na tej stronce. A tak to e, kupuję raczej, no, też na eBayu, bo na Amazonie nie lubię bardzo kupować, ale na eBayu kupuję. E, Tarka pyta się mnie, masz aska? Nie, nie mam. Jakich oglądasz youtuberów? E, tak w ogóle wszystkich. Oczywiście tych e, o koniach. E, najbardziej lubię oglądać e, Geese Kennis e, i Love Barons. I to są te dwa kanały o koniach. A z breyerów to na razie no różnie, bo zależy, co mi się tam trafi. Na ile oceniasz swoją wiedzę w, o koniach w procentach? No tak, więc bardzo dużo wiem o koniach. E, interesuję się od y, szóstego roku życia końmi, tak bardzo dobrze. E, w ogóle kochałam konia od dzieci, od dziecka, ale y, no wiadomo, nie jestem jakimś sportowcem na emeryturze, który, który wie, kurczę, nie wiadomo ile. Więc myślę, że tak na trzydzieści dziewięć procent oceniam, czterdzieści dwa procent, jakoś tak. E, z jakiej rzeczy zrobionej przez ciebie dla breyerów jesteś najbardziej dumna? E, chyba z, z tych, tak myślę, z siodeł i myślę z tych przeszkód wszystkich, a zwłaszcza z Z tych właśnie o... Z tych e, kawalet, kawaletti. Ale nie wiem, chyba jakoś tak. Pola Studzieńska pyta się mnie, jaką masz ulubioną rasę, czyli chyba inaczej, ja, jaka jest twoja ulubiona rasa konia, ale dobra. E, rasy takiej owej ulubionej to chyba nie posiadam, ale bardzo mi się podobają fryzy, araby, no bo to są chyba najpiękniejsze konie, ale tak jak do jazdy to bardzo lubię konie szlachetnej półkrwi, bo są bardzo spokojne, a teraz ostatnio jak jeżdżę, to jeżdżę na folblucie i on jest bardzo spokojny, mimo tego, że dopiero ma trzy lata i po prostu kocham go. Więc no, folblut chyba. E, Kora Shy Watcher, przepraszam, że tak jakoś czytam, ale nie wiem, czy dobrze czytałam. E, się mnie pyta, czy sprzedajesz teraz szlajch. E, nie, nie sprzedaję. Myślę, że zrobię parę customów, spróbuję je sprzedać, ale na razie nie sprzedaję. E, no i tak. Czy zrobisz jakiś tutorial na siodło? Tutorial na pewno będzie, nie wiem kiedy, może za dwa miesiące, ale jak z tej szkoły trochę się ogarnę, bo teraz na razie nie zamierzam żaden, żadnych siodeł robić, bo szkoła mi się zaczęła dzisiaj i w ogóle jestem taka strasznie naburmuszona i raczej nie. Raczej dopiero w przyszłym miesiącu jakoś. Albo na moje urodziny zrobię, czyli na, w maju. Brejerka sto dwadzieścia trzy pyta się mnie, czy denerwowałaś się przed pierwszym filmem na YouTubie. Szczerze to tego nie pamiętam, bo ten pierwszy film usunęłam, ale myślę, że no troszkę tam taki dreszczyk przechodził, bo to zawsze jak pierwszy filmik to takie kurczę, czy mnie polubią, czy nie i w ogóle. Więc myślę, że no troszkę się mogłam denerwować. E, co dla ciebie na, co ciebie natchnęło, by zbierać brejery? Szczerze to chyba ich wielkość i no według mnie one są piękne. Bardzo mi się podobają i w ogóle. I nie wiem, i też te lalki, że y, brejery mają takie lalki, które, którym się każdy staw zgina i nadgarstek i w ogóle, oprócz tej Ashley, bo ona ma taki jakby ten staw tylko ten, ten nadgarstkowy taki, taki sztywny, więc to jedyna jest. Um, czy masz bloga? Nie, nie mam. E, kiedyś miałam, ale zlikwidowałam, bo za mało czasu na niego miałam. E, Addison Queen Green, też przepraszam, jeśli źle przeczytałam, pyta się mnie, jak dowiedziałaś się o brejerach i szlejch. E, o szlejchach to tam chyba zobaczyłam na półce w sklepie i poprosiłam mamę, żeby mi kupiła, albo nie wiem, coś jakoś tak było. A y, Breyery, no to z internetu jakoś się tam dowiedziałam. Przypadkowo. Animals are my life pyta się mnie, czy będziesz dzierżawić flair. Nie. No już w ostateczności to prezenta, ale nie. E, Breyer Handmade osiemset siedemnaście pyta się mnie, czy lubisz robić sprzęt dla swoich koni? E, kocham i to nawet nie ma nawet co mówić, czy lubię. Ja kocham to robić i to jest moja pasja. Znaczy pasja nie może, ale hobby. Konie są moją pasją. Więc no, bardzo to lubię robić. E, dalej e, Kamila Syska pyta się mnie, ile kosztują się wydatki na konie. E, nie powiem ci, ponieważ to są moje osobiste sprawy i szczerze to cię nie powinno to obchodzić, ponieważ e, no wiadomo, ile mniej więcej kosztują jazdy. E, ile kosztował ciebie jeden breyer? E, breyer kosztuje mniej więcej w przedziale sto czterdzieści do dwustu złotych, no i tak mniej więcej. E, czy jest jakiś, e, Tarka znowu się pyta, czy jest jakiś breyer, którego, który ci się nie podoba? E, tak, jest to pewien breyer. E, i to jest chyba ten, co tak wychodzi co roku w innej od-, odmianie, taki z siodłem i z takim ogłowiem wczepionym już w siebie, pomalowanym i e, z takim łańcuszkiem zamiast wodzy. To on... Nie, nie, nie lubię go, nie podoba mi się strasznie. A tak to wszystkie inne raczej tak. Anoki Sharwari pyta się mnie, czym kręcisz filmiki? E, filmiki kręcę albo teraz tym, czyli to jest e, Sony, ale jaki to ja nie wiem. E, albo Olympusem, też nie wiem jaka tam, jakie coś tam ten, ten model. Albo telefonem po prostu. Mm. Czy zamierzasz w przyszłości sprzedawać swoje siodła, ogłowia, derki, kantary i tak dalej? E, zamierzam i niedługo tak myślę, czy by kantarów nie zacząć sprzedawać dla szlajków i dla breyerów, ale myślę, że to by nawet bym fajnie sobie zarobiła na tym, bym mogła kolejnego breyera sobie kupić. E, czy zamierzasz w przyszłości robić e, konkursy dla twoich widzów? Tak, moi drodzy, tak, Anoki Sharwari, mam zamiar i zrobię. No i no, no i niedługo będzie jakiś kon- konkurs na ileś tam subskrybentów, więc nie, nie martwcie się.
I ostatnie pytanie zadaje mi Marianka Kolacka. Gdzie można kupić breyera? Breyera można kupić raczej bardziej w internecie, chyba że Cię interesują Stablemates, które są w niektórych sklepach Smyk i tych Toys R Us czy coś takiego. Ale jeżeli chodzi o traditional, to już trzeba przez internet jakoś zamawiać na tych stronach, co wcześniej podałam, albo na eBayu, albo na Amazonie, więc to breyerów traditional to raczej nie ma w sklepach zwykłych, stacjonarnych. No to więc dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że odpowiedziałam w miarę na wasze pytania i czekajcie na trzeci Q and A, który będzie poświęcony tylko pytaniom jednej osoby, ci, a raczej dwóch, Cisowianek dwa tysiące trzy. E, no i <laughs> zadały mi tyle pytań, że pomyślałam sobie, że nakręcę oddzielny filmik. E, no to cześć i zapraszam Was do następnego filmiku. To cześć!